Płoną książki w Moskwie. Oto nadchodzi postęp. Lanek, DGE, Gazel Naderius. Została jedna strona pożarowi wydarta, 451 stopni Fahrenheita. Jedna przypadkowa nadpalona kartka, 451 stopni Fahrenheita. Została jedna strona pożarowi wydarta, 451 stopni Fahrenheita. Jedna przypadkowa nadpalona kartka, 451 stopni Fahrenheita. Płoną książki w Moskwie, oto nadchodzi postęp. Łuny pożarów jej zwiastują nową wiosnę. Płonie most za mostem, wieś za wsią, dom za domem. Nie możesz patrzeć? Lepiej zaszyj somę. Lepiej przewróć stronę, nie patrz na tych, co giną. Co cię obchodzą te łuny nad Ukrainą? Te tłumy, co godzina za godziną stoją w słońcu, zamierzając los ojców w kolejce do blokpostu. Liczy się stopa wzrostu, puchnięcie kapitału. Świat wiezie się pomału, w nowe lepsze nazajutrz. W raju już czekają kurysy, twarze bez skazy i rysy. Obróć internet i wysyp na lepsze życie przepisy. Popisy oratorów, myśli kuratorów. System nie chce serc, chce kalkulatorów. Nowa natura borów, nokturn nowych czasów. Najpierw płoną pochodnie, potem łuna z nad lasu. U nas nad lasu została jedna strona pożarowi wydarta, 451 stopni Fahrenheita.
Daj dołek.
Jedna przypadkowa nadpalona kartka, 451 stopni Fahrenheita. Została jedna strona pożarowi wydarta, 451 stopni Fahrenheita.
Czekaj, poczekaj, poczekaj. Daj delikatnie obróć się w prawo.
Jedna przypadkowa nadpalona kartka, 451 stopni Fahrenheita.
Dobra. Poczekaj, poczekaj chwilę, poczekaj. Poczekaj, stop, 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 stop.
W młodych głowach trwa pożar, przyszła koza do woza. Popatrz wietrze alei, to ci się głowa perwioza.
Daj jeszcze dołek, daj dołek jeszcze.
W rzeczywistości proteza, chwały apoteoza.
Dobra, jeszcze tak siebie.
Dzisiaj ryczy po puszczy plastikowy dinozaur. Niech żyje Cezar, niech się nie kończy impreza. Niech pierdolą się wszyscy, niech otworzy się sezam.
Delikatnie tak do siebie.
Odtąd dotąd jest wiedza, niepotrzebna jest wiedza, a wiara to nędza, a miłość to rozpacz i nędza.
Dobra, jeszcze delikatnie tak do siebie.
Świat się samo napędza, świat dziś mierzy wysoko.
Dobra, stop.
Wiemy wszystko o wszystkim, mamy szkiełko i oko.
Poczekaj, poczekaj chwilę.
Śmierć filozofom, ślemy sen postępem.
Dobra, jeszcze dołek, jeszcze dołek.
Nie patrzymy już w oczy, bo patrzymy na ręce. Chcemy wyżej i więcej, chcemy mocniej i prędzej.
Dobra, poczekaj, poczekaj.
Chcemy wodza nad nami, który wodze ma w ręce. I niech milczy Parnas, plebana z wójtem mezalians. Zaczął się.